Drodzy, ósma dwanaście. Wkładam właśnie mój zegarek, chociaż go muszę naładować. Yy, dobra, trzydzieści cztery procent. Ósma, tak, ile tam, jedenaście, a ja już jestem na nogach w pół do siódmej. Dzisiaj jest ogólnie sobota. Myślałam, że mój syn troszeczkę pośpi, a on o szóstej, nawet więcej, nie wiem, szósta dziesięć, szósta dwadzieścia wstał, wyspany jak. No, no więc dobra, pranie już się wyprało, moi drodzy, wyprałam. Flaki wstawiłam do obgotowania. Witajcie w nowym vlogu z kawcią w moich pięknych pazach, cudowne są, uwielbiam. E... Mm. Pielęgnację już nałożyłam, proszę się tutaj umalować. I tak, mm, przesunę Was, jak tu pachnie ładnie, mój mąż się wypsikał jakimś perfumem. Pięknie, uwielbiam, w ogóle jak ładnie pachną takie, wiecie, męskie perfumy. No i co, u mnie jest niezmiennie ten sam duet, ten z Mia, jakie to jest, no dobre. Muszę zobaczyć, czy nie ma czasem promki na to, albo przypilnować w Rossmannie, żeby była promka, żeby sobie znowu zakupić. I chyba sobie rozszerzę tą pielęgnację z tej Mia o kolejne jakieś tam y, kosmetyki, czyli może pianka do mycia twarzy, y, czy tam do demakijażu, ewentualnie jakiś tonik, bo to jest po prostu genialne. Polecam Wam naprawdę z czystego serca, naprawdę to jest tak fajny pro-, produkt, bo czasami się pytacie, co ja używam, no to używam to. Y, a do tego wcześniej leci serum z Bell Skin Clinic, jakiś tu był ten peptydowy, sygnałowy, co? Peptydowy, sygnałowe plus witamina B dwanaście. No dobra, nieważne, tego używam, jak widać zresztą po zużyciu, a na noc nakładam właśnie ten też z Mia, ewentualnie dokańczam, wykańczam, to jest taki ten z Nivea, a to jest taka jakby grubszą warstwę, jak nałożycie, no to jest jako maska, cieńszą no jako krem. Ja nakładam go jako krem na noc, też bardzo fajnie nawilża i, i jeśli chodzi o pielęgnację, no to to jest to moja pielęgnacja y, codzienna. Więc tak, ja już tutaj mam nałożone, tutaj też, włosy uczesane na razie tak, dzisiaj aktywny dzień, czekajcie, muszę to pochować, bo ja zawsze tutaj, ostatnio to układałam i troszeczkę tutaj lepiej wygląda perspektywa, tylko że moje dzieci przyszły, wczoraj wpadły, o i szafka brudna, znaczy Nikola wpadła na bajerancki pomysł, żeby umalować mm, śmiesznie Oskara, tak śmiesznie, to totalnie śmiesznie, no więc y, widzę, że mój organizer jest y, <laughs> umazany, szuflada w podkładzie, to ja już wiem, dlaczego moje podkłady są takie. Zwłaszcza ten, czwórkę se wzięła. Bo na razie używam piątki, ale już coraz jaśniejsza się tutaj robi, więc zaraz przejdę do czwórki. I mój Oskar dzisiaj tak ostro się do mnie przytulał, że urwał mi ten koralik. On jest piękny, stasa moneta, ale zaraz wybieram moje szczypce i wiecie co, i sobie to, ee, no, Wezmę sobie zaraz to, co zrobię? No, skleję, dobra. A ja na razie dzisiaj nakładam ten, wykańczam tak samo, też jest fajny ten z Bell. I dzisiaj plan jaki jest, obgotowuję flaki. Jak mówiłam, albo nie mówiłam, już nie wiem, odzwyczaiłam się od gąbeczek. Może dlatego, że ta z moja z Real Techniques już została wyrzucona i była najmiększą, miętszą, yy, chociaż nie miałam tego nigdy Beauty Blendera, tego oryginalnego, ale była najmiększa ten Real Techniques ze wszystkich gąbek. Yy, no i oni jak się malowali też moją gąbką, znaczy Nikola. I ta z Sheina jest miękka, ale to nie jest to samo. I się jakoś odzwyczaiłam, wiecie co? I tak zaczęłam palcami, że teraz już ciężko im powrócić. Ja tak mam. Więc yy, no, dzisiejszy plan obgotuję flaki, już pranie idę za chwilę wywiesić, bo później ma padać. Ja tutaj wstawiłam wszystko takie jasne, i akurat się uzbierało i plan dzisiaj jest taki, jedziemy robić to, moi drodzy, jedziecie ze mną? Jadę kończyć, ale to jeszcze nie będzie skończona ręka, bo ja jeszcze jedną będę miała wizytę. Yy, no i dopiero, bo ogólnie jak robiłam to, miało być zakończeniem. Nie, brakowało mi tu, więc troszeczkę wyżej wyjdziemy. Zobaczymy, więc ja się muszę uzbroić na to, w ogóle nastawić się na to, że będę bardzo, będzie mnie to bolało i będę zła. Po minucie wbijania igły ja zawsze jestem, te, wy co macie dziewczyny, yy, albo chłopacy, część z was, która ma tatuaże, to wiecie jak to wygląda. Robicie, po pierwszej minucie jesteście wściekli sami na siebie, po jaką cholerę ja tu przyszłam, przecież to boli, jeszcze trzeba zapłacić. Yy, po efekcie skończonym, wow, to może by coś jeszcze zrobić, nie? Mhm. Wiadomość, o akurat będę jechała później, mam nadzieję tylko, że mi się, że się wyrobię. Miałam mieć na dwunastą, została mi wizyta przełożona na czternastą, z czego dobrze, bo się cieszę, ogarnę sobie tutaj w chałupie, idę jeszcze okno umyć, więc dzisiaj taki organizacyjny, yy, organizacyjny dzień. Dobra. Myślę, że jest okej, nie chcę mi się, wiecie co, bawić, tak gdzieś wychodzę na dłużej, czy w ogóle jak mam ochotę, to zakładam ten yy, z tego Superstaya, on jest po prostu genialny, szybko się wchłania, co prawda, trzeba szybko nim pracować, ale fajne robi krycie. Natomiast jeśli chodzi o Bell, to jest taki dzienniak, jak widzicie, mm, bardzo delikatny i w ogóle, ale jakoś nie, nie czuję dzisiaj, żeby mieć jakiejś ostrej tapety. Yy, tutaj jakaś kredka czarna, no po prostu, o, jeszcze tu moim korektorem się bawili, bo widzę, że jakiś włos jest, a ja, ojejku, nie wkładam, nie wycieram sobie jak mam. Poczekajcie, bo ten młody mnie woła, mama. No dobra, już jestem. E... Bo pytanie, moje pytanie do Nikoli. Po co do mnie dzwonisz, skoro jestem w łazience? Bo nie odpowiadasz.
Napijmy się z tej okazji. Jeszcze się nie psiknęłam perfumem. Coś tu obraz znowu nie fika, ale później yy, wskakuje na miejsce. Widać po zużyciu. sto dwadzieścia cztery, zapach cytrusowy, po prostu. Mmm, mmm, jak ja lubię ten zapach. Dobra, maluję się, odezwę się do Was później, a właściwie zabieram się za mycie okna, bo mam całe brudne od zewnątrz. Nie od wewnątrz, od zewnątrz. Deszcz, krople, na to nie mam wpływu, ale na szczęście mam ścierkę, więc będę myć i pranie wieszam. I let's go z dniem! Sprzątanie. Zazwyczaj w polskich domach w sobotę, co nie? No więc dzisiaj może troszeczkę będzie clean with me, ale nie wiem jak dużo, bo nie zawsze pamiętam, żeby nagrywać. Nie wiem, czy to się opłaca, bo podobno ma padać deszcz dzisiaj po południu, ale już nie mogłam patrzeć. No, jest trudno. Ciekawa jestem, czy jutro będzie znowu. Dotknij mnie na nowo, dotknij mnie na na na. Pewnie tak.
Hej.
O, cześć.
Cześć.
Cześć.